Spoko, spoko. 10 po. I to też jest niestety medalowe prawdopodobnie. No niestety, cholera. Może klucze jest w nie tym miejscu co trzeba w takim razie, bo to ktoś łapał i wszystkie te co trzeba, bez tych tarponów normalnych tutaj. To jest prawdopodobnie medalowy albo może Uni. O, Uni to raczej nie. Taki 30 plus bym powiedział. O dobra, odłóż, to nam jest niepotrzebne do niczego. Zobaczmy tu. Nie sądzę, żeby to był... No, klubaka ciągniemy. Dobra, odłóż. Może, o Boże, może zanętą jednak tu przyjść. Dobra, jest pierwszy. 13 po, tak? Tak, wiem, widziałem. Kurde, jaka wędki, cholera jasna. Mam pytań. Niepotrzebnie wędkę zmieniałem, to tak zaryzykowałem cholernie. 48 kilo, spoko. Trzecia 13, nie? Panie kochany, weź tu przejdź. Widzę, że no nie da się.
Trzecia 13 i... Okej. Także rekordowy tarpon Demon z Wyspy Niebieskich Krabów jako pierwszy się zameldował 48 kg i 657 gram.